Kochani, dzisiaj jadę za Wrocław do Campus Domasławice. Bardzo piękne miejsce, polecam. Piękne słońce dzisiaj, naprawdę rewelacje, dlatego od razu obudziłem do Campus Domasławice. Piękne miejsce, piękny widok, jaki spokojny. Jak takie słońce, potrzebne od razu wchodzisz do miejsca, gdzie jest relaks, gdzie jest cicha, gdzie jest, słuchaj tylko, jak ptak śpiewają. I jak masz dzieci, chcą bawić, jeździć na rowerze, to jest to miejsce naprawdę piękne. Dzisiaj pokażę wam, jak to miejsce piękne wygląda. Na spokojno, na relaks, na odpoczywanie od cały tydzień pracy. Zobacz, jak wszystko jest piękne. To wszystki domek, który jest piękny, wyglądają, widok, kawałek trasa. Takie piękne kwiaty leżą. Oh my god, jak to jest. To ja. Pamiętaj, że subskrybuj mój kanał na YouTube i robisz lajka i łapka w górę. Kochani, to wszystki domek jest. Można wynająć na weekend, a też codziennie jest otwarta, bo to jest one otwarte tam codziennie. Ja dla wam zostawię wszystkie linki, numery telefony i na dole będziesz zobaczysz i będziesz chcesz kogoś chce rezerwacja robi tam, to niech tutaj zobaczysz. To jest piękne dla sportu, wszystkie miejsca. Ma dzieci, młody, wszystkie jest plaża. Jakby kogoś chce bawi trochę na plaży, jest miejsce, jest taki, ta plaża przed restaurację. Zaraz będziecie widać widok, jest restauracja, takie naprawdę restauracja bardzo, bardzo jest piękna. A jest widok, tak, zobaczcie, jak z piasek i dzieci bawią. No ale jest fajne, fajne, fajne miejsce. To jest restauracja, ale nie chciałem w środku nagrywam, gdzie no bo coś jest piękne, widok wygląda. Zawsze chciałem pokazać wam, jak to wygląda od daleko trochę, żeby widać jak najwięcej miejsca.
A zobacz, a tu jest jaka fajna sala.
To jest jedzenie, pyszne jedzenie, naprawdę, bardzo pyszne jedzenie. To jest takie, i zamówiliśmy sałata i jeszcze Łosoś na grill, a jeszcze frytki z kurczaki, z sushiki. Nie, bardzo, bardzo, bardzo smaczne jedzenie. Naprawdę smaczne jedzenie i wcale nie takie drogie, takie. Nie, cena jest do Wrocławia, ale nie jest jakaś cena z kosmosu. No, to wszystko domek naprawdę piękny, to każdy dom to ma dwa sypialnie, każdy sypialnia po jedno łóżko, no dla cztery osoby po prostu, takie bliźniaki. Dzieci bawią to całe to miejsce, może masz kamper, to można tutaj jest namioty, jest miejsce na lody, dzieci chcą bawić, jest taki basen. Nie, jest fajne, wszystko jest zrobione, ja idę barka linowa, to jest dzieci, wszystkie dzieci uwielbiają, lubią ten barkę linowa, naprawdę piękne. No i no piękne, to nie jest, nie ma coś potrzebne, wszystko jest dla dzieci jest i okej, piękne tu widok jest. Możesz tutaj twój kamper tu zostawić i masz namioty, to jest okej. Jeszcze są kuchnie, wspólna kuchnia dla wszystkich ludzi z kamper, to jest można gotować, można jest pralka, jest i wszystko to jest darmowe, jak mówię, to nie ma to, co o czym mówię, to jest kuchnia i jest pralka, i jest grill, można spać, jest taka ławka, można siedzieć i wszystko jest naprawdę zrobione, żeby ty jesteś zadowolony. I wszystkie kampery można tutaj też, aha, tak, taki holenderski, taki ładny jest, ładny. Można w tego też. Wszystko jest można, silnik jest dobry, ale wszystko na linkę będzie się widzieć wszystko i zobacz, jak widok. Zobacz, jak to wygląda i wszystko jest takie, nawet naprawdę mnie tam bardzo podoba takie trawa zrobione, takie jak pola piłka nożna. Naprawdę piękne, tak równotko, tak wszystko jest fajne, jak flaga jest piękna, biała i czerwona, moja kochana Polska. No i to jest naprawdę wszystko po prostu jest zrobione, żeby chcesz odpoczywać, to jest miejsce do odpoczywania. Wszystko jest i jest sklep koło ten miejsce jest, można kupić jedzenie, można kupić wszystko, co ty chcesz. Jakby nie chcesz iść w restaurację, to można też kupić, wszystko jest. No są wszystko koło ciebie niedaleko. No więc, kochani, powiem ci dziękuję bardzo za oglądanie i miłego zabawa.